Another night and I'm just walking, city lights and people talking. I don't know where I'm supposed to go. I wonder if you got that feeling, staring at your bedroom ceiling, and think about me the way I think about you. Could you tell me, should I let you go? Yeah, I gotta know, yeah, I gotta know if I'm gonna be yours, so don't you keep me waiting. Yeah, I have to know, yeah, I have to know if you wanna be mine, 'cause this is so frustrating. Tell me now, don't keep me waiting. Hey, hey, these four walls get so depressing, I'm so tired of.
Dzień dobry kochani, witam was serdecznie. Czy wy widzieliście, jak kaczorek francuski nasz wylatuje zawsze z zagrody rano? To jest po prostu niesamowite, jak on lata, jak ptaszek jakiś malutki. No piękno, uważaj na łapki. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć. A kto tam tak wrzeszczy? Nie wiem, muszę iść zobaczyć, co tam się dzieje. Jakieś takie wrzaski słyszę. Cześć dziewczynki. Kto to tak? Ktoś tutaj? Nie. Ja nie wiem. Tak jakby się coś działo, a to chyba któraś maruje tutaj z tych małych. I dlatego chyba tak wrzeszczą. No zobaczcie w końcu, jakie wysokie płotki się zrobiły po tym wczorajszym naszym wyrzucaniu. Towcia powtarza? Albo tylko macha ogonem. Chyba tylko machała ogonkiem. Siema. Cześć Helenka.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue. We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do. Ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go Thousand miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody.
Także jak widzicie, wczoraj uparliśmy się i zrobiliśmy wszystko tutaj w tej części koziarni, i boksy, i to. Uparliśmy się, daliśmy radę, nie wiem do której godziny tutaj byliśmy, no nie wiem, z godzinę mieliśmy chyba przerwę, co wam mówiłem.
Do 19 chyba.
No i chyba jakoś do 19 walczyliśmy z tym. I potem też nie poszliśmy od razu po sprzątaniu do domu, tylko jeszcze od razu obrządki robiliśmy dojenie kóz i tak dalej. Bo już tak sobie pomyśleliśmy, jak pójdziemy do domu teraz sobie odpocząć, to już nam się nie będzie chciało i będzie problem potem, jak się już zasiedzimy, wiecie.
Nic.
I powiem wam, że nie jest jakoś najgorzej. No mnie ramiona na przykład, a ty?
No też trochę.
Mnie tak ramiona tutaj bolą. Najgorsze było po prostu, wiecie co, tutaj przez to, tutaj oczywiście nie było tej płyty, widzieliście. Najgorsze było wyrzucanie tego obornika, taki wiecie, wyrzut tam na zewnątrz. Bo tak poza tym samo wyrzucanie no nie było złe, z tym, że było ciężko, tak jak wam mówiłem, przez to siano się wszystko kruszyło, to był taki pył się zrobił pod spodem i wiecie, nie odchodziły fajne płaty, tylko no tak się kruszyło to wszystko, więc dużo więcej widłowania było niż mogłoby być, gdyby to była słoma taka, no nie? A co pani chciała powiedzieć też dodać? Pani też się wczoraj napracowała, tak? Ojej. Ojej, ojej, ojej. Idziemy do krówek poić. Tak. No wczoraj już zabrakło naprawdę sił i ochoty na to, żeby jeszcze cokolwiek robić innego po tym widłowaniu. Ale rzeczywiście muszę się przelecieć jeszcze ze szczotą, pozbierać te pajęczyny i umyć te okna, przez które już niewiele, niewiele co widać świata. A no i to też jeszcze nie wszystko, bo jeszcze wczoraj przy okazji, jak sprzątaliśmy jeden boks u tych małych kózek, to raciczki zdążyliśmy, korekcję racic zrobić tym małym kózkom wszystkim. Daniel tak mówi, dawaj zrobimy im od razu. No i miał rację. Trochę to zajęło i powiem wam, że nie wiem, czy to nie było bardziej męczące niż to wyrzucanie obornika.
Tak. Było, było.
Bo wiecie, ja to nie mogę tak się schylać. Boże, to stawy tak dostają, kręgosłup tak dostaje i wiecie, musicie trzymać te maluchy. U nas to się wierci, wymyka się, dajcie spokój, na rogi trzeba uważać.
To się wierci mocno.
Ale u nas jest zawsze tak, że Daniel obcina, Daniel robi racicę, ja zawsze trzymam. Tak jak w przypadku psów, to ja zawsze obcinam pazury, tak w przypadku racicy ja jakoś nie potrafię się przekonać do tego, żeby im robić. Daniel już ma wprawę, Daniel od samego początku już tyle lat te racice robi. Kiedyś się nauczył, po prostu podpatrywał od naszej pani weterynarz, która pierwszy raz do nas przyjeżdżała i robiła racicę. I szczerze mówiąc, okazuje się, że wcale nie robiła tak dobrze tych racic, no nie?
No.
Daniel robi to teraz dużo lepiej. Potem to jeszcze tak sobie sprawdzał z jakimiś filmami takich profesjonalistów, którzy robią racice i naprawdę powiem wam, że sztosik, Daniel robi super.
No, pod jakim kątem muszą być, bo to jest ważne, żeby nie było...
Że jak ma wyglądać potem ta racica, no nie?
Tak. I dokładnie też pamiętajcie, że trzeba też opuszki obcinać to z tyłu.
To nie tylko, że tylko...
Te piętki takie jakby to, co zostaje.
Tak, te piętki trzeba z dołu i nawet po boku, jeżeli tam wystaje troszeczkę.
Może dzisiaj będziemy robić chłopakom, tym małym chłopcom, koziołkom?
To pokażemy, no.
To pokażemy wam to, Daniel wam pokaże, jak on to robi dokładnie i jak to powinno wyglądać.
Mhm.
Idziemy wypuszczać w końcu dzisiaj dziewczyny. W ogóle miało nie padać dzisiaj. Dzisiaj mamy niedzielę. Nic, prognoza pogody nie pokazywała, że ma padać, a od rana tylko drzwi otworzyliśmy. Ja idę pokazać ten, ile tego obornika było, wiesz? Miało nie padać, a okazało się, że rano tylko drzwi otworzyliśmy i znowu pada. Także ta jesień się zaczęła z przytupem mocno deszczowa. Jak latem u nas była totalna susza, nic, zero deszczu, tak teraz cały czas deszcze, deszcze, deszcze. Idę wam pokazać właśnie, ile jest tego obornika. Od tamtej strony wam od środka nie pokażę, bo już są tam te drzwi tam przymknięte. Od razu zobaczcie, jak tutaj się fajnie trawka poodbijała. Deszcze popadały. Na trawkę to oczywiście dobrze. Chodź pokażemy. O, i zmokło trochę to przez deszcz. Zobaczcie, jaka hałda. Ja wam stanę obok tego, to sobie porównacie z moim wzrostem. O, nie wiem, czy widać skalę, ale jest wyżej ode mnie. Jak się wyrzucało, to tak to nie wyglądało, że jest tego aż tyle. Ojej, jaka energia! I chyba dzisiaj sobie odpuszczamy jednak tam u koziołków, bo to będzie dokładnie taka sama sytuacja jak te z tymi kozami ten boks, bo to jest duże pomieszczenie i też jest tam taka sama ilość. I chyba, żeby sobie dzisiaj już trochę tak aż nie odpuścić troszeczkę. I żeby sobie dzisiaj tak troszeczkę już odpuścić, to wyrzucimy tylko od krówek, jakie wypuścimy, bo też znowu przez te deszcze siedziały chyba ze 3 dni zamknięte, więc znowu są brudne. Wiecie, tam się tylko dościela i trzeba wszystko wyrzucić, więc korzystamy z okienka pogodowego, że nie pada i je wygonimy w końcu na pastwisko. Patrzcie, kogo mamy, naszego przyjaciela. Zaraz się pewnie przestraszy, bo piękna wróci. Więc mu przyniosę z domku mleczko, chyba podgrzeję mu, to się napije. Zmieści się? Dobry? Dobra, nie? Jeszcze? Czekaj, bo wszyscy już dostali?
Mhm. Krówką dokładałeś, nie?
Nie, ale one i tak idą, nie?
Zrobione.
No nie, jeżeli chodzi o kota, to muszę wam powiedzieć, że piękna nie słucha. Wcale. Poszła za nim i nic, można sobie gadać. Piękna, piękna. Brzydka, a nie piękna. Idę zawiązywać pastucha i wyganiamy dziewuchy. Będą się cieszyły, na pewno będą harce znowu. No dlaczego nie? Przecież one nie wyjdą na drogę. Daniel chciał kaczki zaganiać, ale one nie wyjdą na drogę.
W ogóle żurawie jeszcze słychać od rana.
No mówiłem rano.
Myślałem, że już ich nie ma, nie wiem, muszę przeczytać, kiedy one odlatują. Ale jeszcze słychać. Może gdzieś w tle poza Bolkiem usłyszycie też żurawie. O, znowu było słychać. Aha, myślę, że musimy te palety z wczoraj odsłonić, odstawić. Jak to jest? Jak nie jedno, to drugie. Zawsze musi coś się schrzanić. Wczoraj Daniel próbował coś tam przeciąć piłą, to próbował przeciąć i po prostu nagle piła zgasła, no nie? Bo ona była odpalona i zgasła i nie wiadomo, o co chodzi. Czy to jakaś świeca, Daniel mówi, czy to jest, czy... Nie wiadomo. Patrz, klamka jeszcze. To jest do tych drzwi dobra? Do tych metalowych? Nie? A ty chłopakom zanosiłeś siano?
Tak. Dobra, to jedę na ulicę.
Jak czekają. Co tu się dzieje w ogóle? <laughs> Dziewczyny, tutaj, za drogę.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Bubo, bubo.
Ja nie wiem, czy wy widzieliście tę akcję.
Wiśnia.
Rodeo. Dziewczyny, idziemy. Jezus Maria, co to się dzieje? Jestem ciekawy, czy było dobrze wykadrowane i czy wy widzieliście, co tu się działo, jak one wybiegały z obory. Wiedziałem, że się będą cieszyły, ale nie wiedziałem, że aż tak. Już idę, idę. I ta dynia jest jeszcze dobra?
Nikt tam nie widziała, żeby to było.
Tak to jest, jak są zamknięte krowy przez 3 dni w oborze. Ja to się aż przestraszyłem.
Ja też uciekałem na bok szybko.
Patrz, patrz, patrz na wiśnie. Ale byk!
Nastroszona.
Tak, no mówię, jak byk wygląda całkiem. Kończą dyńkę dziewczyny. Jezu. O matko, widziałeś, jak się pośliznęła? Dobra, dziewczyny, idziemy sprzątać wasze kupy.
Znowu.
Znowu do gnoju. Ja pierdzielę. Czy świątek, piątek, czy niedziela, to się na wsi zapierdziela. <laughs> Ale znowu będzie, że w niedzielę niedzielna praca się obraca.
Tak, obraca się.
No dokładnie, bo się obraca. <laughs> Daniel poszedł lać wodę kurczakom, a ja szybko te pajęczyny teraz chociaż ogarnę. Tu teraz tak nisko się zrobił, znaczy taki wysoki sufit się zrobił bez tego obornika, że nie wiem, ile dosięgnę. Czekajcie, dziewczyny, proszę mi nie przewrócić statywu. Dziewczynki, błagam was. Juta. Nie, wszystko dosięgnę, spoko. No, Newadka, proszę, nie. Nevada. Niestety, muszę odłożyć kamerę w bezpieczniejsze miejsce.
Ain't nobody like you.
Może być, dziewczyny? Trochę się tutaj teraz nakurzyło przez to. Bo to wiecie, te pajęczyny zakurzone mocno od siana, od wszystkiego. No jak to wiadomo, w koziarni, w pomieszczeniu gospodarczym. Tu jako tako, ale tam zapomniałem jeszcze zrobić. I nawet nie wiem, czy tam dosięgnę, bo tu jest taki pod skosem i wysoko. Do gnoju, do krówek.
My thoughts have never been clearer. I see what you're doing to me now. They lie, they steal, they fooled us. Deep down, I probably knew this. I think I will be holding on to the one thing that I know is stronger. Love is blind and no one's perfect. Platinum seems so shallow, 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 shallow. But you are bright white gold.
To był dopiero jeden boks. <laughs> Jeszcze wiśnie. Zobaczcie, wyrzucałem jeszcze od wiśni ostatnią taczkę i przyszło towarzystwo znowu. <laughs> Kiciuś! No chodź tu, mały. Daniel mówi, myszki idź łapać. Ale on nie chce myszki, on myszkę to do miseczki poprosiłby, a nie. <laughs> Jak to się w ogóle wszystko potrafi szybko przyzwyczaić. Tak jak człowiek się przyzwyczaja do dobrego, no to zwierzątka tym bardziej się przyzwyczajają szybciutko. No chodź, malutku, maluszku. Wydaje mi się, że to jest w ogóle młody kotek. Cześć! No chodź do mnie. No chodź, chodź. No cześć, kochany. Cześć, misiaczku. Fajny jest, ojej. Taki jest ufny nawet do ludzi dosyć.
No, misiulek. Zobaczcie tu, jakie mamy zdolne krówki. Dopiero teraz to zobaczyłem na tym murku od okna, że są bardzo zdolne i zawsze któraś tam musi zostawić niespodziankę.
Platinum seems so shallow, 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 shallow. But you were bright white gold.
Skończone. Trzeba zrobić zdjęcia i wystawić. Czy to poczekamy na wiosnę?
Raczej teraz chyba na zimę nikt nie kupi.
Wiecie co, bo musimy sprzedać tą sadzarkę, bo my już zdecydowaliśmy, że na pewno nie będziemy się brać za ziemniaki. To bez sensu, no to jest nówka, no nówka sadzarka, przecież my ją kupiliśmy nowiuteńką. I tylko raz była użyta, widzieliście u nas. Bez sensu, żeby stała, więc trzeba by ją było sprzedać. No a jak nie teraz na zimę, Daniel mówi, to musimy ją przykryć, żeby nie rdzewiała.
No.
Dobra, kochani, będziemy kończyć. O, proszę bardzo. Dzięki, że byliście z nami. Widzimy się jutro albo w pojutrze.
Albo jutro.
Albo jutro, albo pojutrze. Trzymajcie się ciepło, dzięki, że jesteście.
Pa.
Pa, pa.
Another night and I'm just walking, city lights and people talking. I don't know where I'm supposed to go. I wonder if you got that feeling, staring at your bedroom ceiling. I think about me the way I think about you.